Witam w kolejnym odcinku. No i skończyliśmy na tym, że musimy chyba... Właśnie nie wiadomo co. Bo tutaj to jest takie dziwne. To wygląda, jakbyśmy musieli znaleźć trzy schematy. Od razu nie ma nic, tylko że od razu na Wenus musimy lecieć, nawet nie na Ziemię. W sumie na Ziemi chyba nawet nie musimy. Wtedy wychodziło, że nie musimy być. Ale dobra, na początku możemy... Chwilę, mamy szybę. Mamy. Teleskop, czyli 2, 4 tyny i aluminium oraz jeden blok, tak chciałem powiedzieć złota, diamentu. Nie wiem, po co teleskopowi blok diamentu, ale nie będę pytał. O, asteroida. Możemy sobie wykopać, choć nawet nie musimy, bo mamy tyle meteoric iron w tam tych blokach, że wystarczy nam dość długo. Co to nam daje jeden blok? Znaczy jedno meteoric iron, nawet nie jeden blok. Nie wiem, jak przeładować to. A dobra, właśnie się zastanawiałem, jak mamy polecieć, jak nie znamy jeszcze, czym jest Merkury i Wenus, ale mamy tutaj. A tutaj wychodzi tak, jakby Ziemi nie było po prostu w tej grze, więc no. A, ale chwila, chwila, chwila. No co? No to teraz taktyczne cięcie i widzimy się, jak znajdę, no chyba to tier trzeci. A znaleźliśmy dopiero tier drugi. Musimy znaleźć tier trzeci.
Dobra, to widzimy się po cięciu. Widzowie, znalazłem już Astrominer. I tutaj są wieśniacy tacy. Tylko że nie mogę z nimi gadać, bo nie mam jakiegoś tego. A to nie było gdzieś w bazie przypadkiem. Chwila, wrócę do bazy. Zrobię to coś, bo tam to nie jest skomplikowany crafting taki. Wrócę tutaj i zobaczę, czy da się tutaj z nimi pohandlować. Znalazłem, co to jest? Znalazłem na innym tutaj, no, Super Energy Drink. Za chwilę spróbuję. O, tutaj są dość fajne Dlaczego ja tutaj nie byłem wcześniej? Ktoś mi wyjaśni? Tutaj jest taki OP loot. To jest taki OP. Dobra, chwila. Bo ja to znalazłem na tym jednym, a tutaj jest tego więcej, więc... Chwila, a za chwilę... Nie wywaliłem nic. Dobrze, nie wywaliłem. O, titanium jest. Tutaj Heavy Duty Plate tieru trzeciego. Za chwilę poskoczę po innych asteroidach, to... Nie no, dzisiaj chyba raczej tego jeszcze nie będziemy mieli. Aj, niezłe to. Czy nie są jakieś W ogóle sobie zrobiłem taką skrzynkę. Od razu sobie wsadzę do workbencha. A tylko sobie odbiorę za questa, żeby mi się...
Dobra. 15. No to wychodzi, że no tak w zasadzie tutaj potrzebuję 10 plus 4, 10 plus 4, 30, 33, 30, 33. Ja potrzebuję tego. Tieru trzeciego. A chwila, ale skompresowanego titanium ile potrzebuję? 4 i 4. Dobra, to mam już wystarczająco. I teraz muszę poszukać tylko troszeczkę jeszcze. No czyli tak naprawdę w kolejnym odcinku będziemy mogli już lecieć na inną planetę. Na tym nie byliśmy jeszcze, chyba. Bo po co mam craftować to, jak to zajmuje długo, jak mogę sobie na tych rzeczach kosmitów to znajdować. A ten jest jakiś popsuty. Kolejny jakiś energy drink. Aluminium. Plus. Kolejny energy drink. Ten. Mogę pójść jeszcze na ten. Czyli teraz będę skakał po tych rzeczach, żeby sobie znaleźć jak najwięcej rzeczy do rakiety. Chwila, to nie to, tylko tamto. Tam jest jeszcze kolejne.
Bo tylko zobaczę, bo ten crafting normalnie tego czegoś byłby chyba trudny. Więc się bym musiał zobaczyć. Tylko zabić. Dobra, tutaj był chyba jeden tylko. Dobra. Jeden, jeszcze jeden jest. Tylko heavy duty plate. O, mam zaawansowane ammo. Mogę to wywalić. Skompresowany deszcz. Brąz jest prosty do robienia, więc. Zostawię węgiel na razie tutaj. No i wracam na chwilę do bazy, żeby odłożyć te rzeczy. Tylko nie wiem, jak napełnić to. Mam Advanced Ammo i Basic Ammo. I żadne z nich nie pasuje, bo wątpię, żeby to. Chyba że Shell Ammo. Ale wątpię. Jak Shell do. No to powinno być albo Basic, albo Advanced. Bo weź Shell Ammo do karabinu. Shell Ammo to jest do, tak bardziej do pompki chyba, co nie? Mam nadzieję, że się właśnie nie wygłupiłem, ale. Nie no.
Dobra, szukam dalej. Nie wiem, czy to wycinać, czy nie wycinać. Nie będę tego wycinał, bo to jest... To zwiedziłem. Tamtego jeszcze chyba nie. To jest psute. Tutaj nic takiego specjalnego nie ma. Mogę wziąć sobie, nie. Nie wiem, czy to się opłaca brać, czy nie. Wezmę cake'a. Bo cake chyba dużo daje. Nie wiem, czy to powinienem zobaczyć. Jeszcze jakbym doszedł do tych widać, że tylko, że muszę napełnić tlen. 26 minut już. Dobra, to ja wrócę do bazy i widzimy się w kolejnym odcinku. To chyba za dwa odcinki będziemy rakietą lecieli. Bye.